Bez tych siedmiu składników twoja tarczyca się nie podniesie. Na pierwszym miejscu król konwersji T cztery do T trzy. Bez niego tarczyca działa, ale jakby na hamulcu. Naturalne źródła to głównie mięsa, orzechy brazylijskie, jaja czy nawet ryby morskie. Na drugim miejscu jest oczywiście jod. Kluczowy składnik hormonów tarczycy. Ale nadmiar szkodzi, tak samo jak jego niedobór. Więc jeżeli masz Hashimoto, to uważaj. Główne źródła to dorsz, jaja, sól jodowana. Ale pamiętaj, wszystko z umiarem. Na trzecim miejscu masz cynk. Wspiera przyswajanie T trzy i stabilizuje twój układ odpornościowy. Niedobór równa się spowolniony metabolizm i słabe włosy oraz libido. Źródła to znowu głównie mięso, wołowina, pestki dyni czy nawet kakao. Cztery to magnez. Redukuje stres oksydacyjny i wspiera regenerację komórek tarczycy. Źródła to kakao, orzechy i kasza gryczana. Magnez również znajdziesz w owocach, więc nie bój się ich. Na piątym miejscu, myślę, że o tym nie słyszałaś, mangan. Mangan wspomaga produkcję enzymów tarczycowych i działa przeciwzapalnie. Ponownie orzechy laskowe, ananas czy płatki owsiane. W szóstym miejscu również uważam za bardzo jakościowy składnik miedź. Ale pamiętaj, zbyt dużo cynku równa się mało miedzi. Reguluje przyswajanie żelaza, więc jeżeli masz problem z ferrytyną, to warto mieć miedzi więcej w diecie. I wspiera tworzenie energii w komórkach tarczycy. Źródła? Wątróbka, pestki słonecznika i ponownie kakao. I na samym końcu jest wapń. Ważny przy równowadze hormonalnej i pracy mięśni, w tym twojego serducha. No gdzie? Głównie to nabiał, ale również znajdziesz w sezamie czy w sardynkach, a nawet w warzywach liściastych. Obserwuj po więcej.